Oficjalnie Michał Probierz podał się do dymisji, tak, nie będzie już oficjalnie trenerem reprezentacji Polski po przegranym meczu 2-1 z Finlandią, a głównymi opcjami PZPN-u Cezarego Kuleszy na chwilę obecną są takimi, co podaje on, no to jest na pewno Jan Urban, Jerzy Brzęczek, Adam Nawałka oraz Jacek Magiera. Co wy sądzicie o tym dokonaniu, o tej... Uważa on to za dobro, dla dobra zespołu, to zrobił, tak powiedział Michał Probierz. Czy według was to było jego zagranie z jego strony, ta dymisja, czy to jednak PZPN może przymusił go do tej dymisji? Tego tak de facto się nigdy nie dowiemy, ale można snuć domysły, jak to tak de facto wyglądało. A wy podzielcie się w komentarzach, co wy o tym sądzicie i kogo to była sprawka PZPN-u, czy jednak Michał Probierz może nie wytrzymał presji po tym, jak odebrał opaskę kapitańską Robertowi Lewandowskiemu.